Cześć kochani, witajcie na moim kanale Kawa bez mleka. Tak dawno do Was nie gadałam, że aż mi trochę dziwnie. Natomiast postanowiłam, że dzisiaj biorę kamerę, chociaż jutro ją zawożę do naprawy, no to jednak najwyżej z piątku nagram film po prostu telefonem. Natomiast dzisiaj są walentynki i chciałam Wam pokazać, jaki prezent mam dla Rafała i przede wszystkim będę chciała nagrać jego reakcję, także mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. No i ciekawa jestem, co powiecie na taką formę prezentu i taką niespodziankę. Jak może część z Was już wie, ja walentynki zawsze spędzam przede wszystkim z Moniką. Wynika to tak naprawdę z tego, że Rafał co roku na walentynki miał budmę. Wyjeżdżał, nie było go i jakby siłą rzeczy spędzałam ten dzień razem z moją bestii, z Monią. I dzisiaj także tak było i postanowiłam się przepięknie ubrać z tej okazji w komplet, który kupiłam sobie na ostatniej promocji z Roselle od Ani Zając, Fashionable na Instagramie, może znacie. I teraz Wam pokażę, jak dzisiaj się wystylizowałam na ten dzień. Oto moja stylizacja. To jest taki kolor, który uwielbiałam, jak byłam w ciąży z Leonem i dlatego Leona wyprawka była oparta głównie o taki odcień. No i nie mogłam się powstrzymać, stwierdziłam, że to jest ten moment, zwłaszcza że było 20% rabatu, także żal było nie skorzystać. Słuchajcie, materiał jest tak miły, ale to tak miły, że naprawdę nie da się go opisać, po prostu trzeba go dotknąć. To generalnie może wyglądać jak sukienka, ale generalnie jest to osobno bluza i spódnica. Jak widzicie, razem wygląda przepięknie, ale jestem przekonana, że świetnie można te dwie rzeczy wystylizować także osobno. Myślę, że ta bluza jest naprawdę genialna. Co ważne, ona tutaj jest V i ma taki dosyć głęboki dekolt, ale generalnie można ją nosić zarówno tak, jak i odwróconą i wtedy, zaraz Wam pokażę, i wtedy widzicie, jest dekolt w łódkę, a tutaj ten trójkąt robi się na plecach. Także myślę, że to jest bardzo fajny, taki uniwersalny produkt do zastosowania w bardzo różnych stylizacjach i na wiele różnych sposobów. Dajcie znać, co sądzicie, czy Wam się takie ubrania podobają. Jestem mega głodna, ale to tak jestem głodna, że po prostu aż jest mi niedobrze. Naprawdę, nie jadłam, zapomniałam zjeść obiadu tak naprawdę. Zjadłam jakieś tam troszkę zupy i to wszystko. I to jest dla mnie zdecydowanie za mało, także muszę sobie szybko zrobić jedzenie, ale zanim to schowam. Tutaj mam pudełko z prezentem dla Rafała. Chowam jeszcze jedną kartkę i Zobaczymy. Tu mam kokardę, ale myślałam, że ona jest, słuchajcie, ma tu jakąś taśmę, a nie ma. Także będę musiała zaraz poszukać jakiejś... No nie wiem, czy tu w ogóle mam taśmę klejącą. No nie mam. A wydawało mi się, że mam. No trudno. No w każdym razie tak się prezentuje mój prezent dla Rafała. Jak jestem taka głodna, to najczęściej jem tosty. I powiem Wam, że zjadłabym tosta najchętniej, gdybym miała pieczywo. Ale tego pieczywa nie mam. Za to muszę Wam pokazać, co ostatnio dostałam od jednej z firm. Tadam! Zobaczcie, w ramach współpracy dostałam do przetestowania czajnik oraz toster. Jestem absolutnie zachwycona tymi prezentami, ponieważ, no jak wiecie, ja herbaty piję naprawdę wiadrami. To nie kubkami, tylko wiadrami. Bardzo, bardzo dużo, o każdej porze roku. Dlatego, jak wiecie, czajnik na pewno będzie testowany wielokrotnie i musicie wiedzieć, że ja już od jakiegoś czasu myślałam, że muszę sobie zrobić taki kącik herbaciany na dole, ponieważ ja wejście do domu mam jakby nie tak bezpośrednio z tego poziomu, więc jak wychodzę z dziećmi na dół, na taras, do ogrodu, no to tak jakbym wychodziła po prostu z domu na dwór. Nie mam takiej możliwości, że dzieci zostawię i przyjdę sobie do kuchni zrobić herbatę. Więc zrobię sobie w tym roku na wiosnę i na lato taki kącik herbaciano-kawowy także na dole, także super, bo będę miała teraz dwa czajniki. I druga rzecz, czyli toster. Kocham tosty, naprawdę. W moim starym już tak mi strasznie, wiecie, ta płytka zrobiła się brzydka, że jeżeli jem, to tak naprawdę takie grzanki opiekane na grillu, bo no już z tamtego nie da się korzystać. Także bardzo się cieszę, a mamusie pewnie mnie zrozumieją, że czasami ten tost to jest jedyny ciepły posiłek w ciągu dnia. Także toster jest naprawdę świetnym prezentem dla mnie. Produkty, które dostałam, są z firmy Brok, także teraz przez kilka dni będę je testować, żeby móc Wam coś o nich powiedzieć. Ale zanim to, widzicie, mam taką twardą bagietkę, że chyba nic z tego nie będzie, ale mam też na szczęście bułkę. Z bułki, słuchajcie, zrobię sobie grzanki. Wrzucę je na szybko do piekarnika, żeby takie były, wiecie, chrupiące. Mam zapas sera żółtego. U mnie sera żółtego każda ilość zejdzie, także jest go naprawdę dużo. I może cebulę bym chciała. Jest cebula. Musicie wiedzieć, że tosty to jest moje popisowe studenckie danie. Rafał się śmieje, że jak mnie poznał, to jadłam tylko tosty i to jest prawda. Ja bardzo lubię tosty, często je jem.
A że w tym momencie nie mam tostera, znaczy już mam, ale muszę go umyć, to zrobię sobie po prostu grzanki. Ale myślę, że już jutro zjemy tościki na śniadanie. Kocham. Kocham ser żółty, mogę go jeść w każdych ilościach. Być może będę tego żałowała, ale jestem taka głodna, że skroję sobie jeszcze trochę odrobinę cebuli i do tego skroję sobie kiełbasę i zrobię sobie do tych tostów jeszcze jajko. I nie wiem, czy sadzone, czy jajecznica. Muszę pomyśleć, na jakie mam bardziej ochotę. Niby jajko, niby smakuje tak samo, ale jednak jakaś tam różnica w smaku jest. Zobaczymy, czy spodoba mu się prezent. Mam prezent dla mojego męża. O, i z odpadającą kokardą, ale to nie jest ważna kokarda.
No, a ja nie mam.
No nie masz, bo my będziemy mieć walentynki w piątek będziemy to nagrywać. Proszę, to mój prezent.
Zdjęcia?
No?
Uuu, żonko. Uuu.
Zrobiłam sobie kobiecą sesję zdjęciową na prezent dla męża. No musi, żeby minę twoją było widać, nie zdjęcie.
Bardzo ładne.
Ale to co ty myślałeś, że będę...
No?
Nie, no nie.
Nie, myślałem, że gdzieś takie wiesz. A twój weekend? Nie, bardzo ładne. Nie moja żona, ale wiesz. <laughs> Bardzo ładne.
Bardzo ładne. To jest...
Bardzo ładne, ale nie pikantne, więc.
No nie.
To co?
No nie, to są małe, żebyś sobie w ramkę, widzisz, będziesz mógł sobie w ramkę w pracy włożyć, sobie wybierzesz.
Aha, dobra. No. Się na masę. 27 to jest.
Wtorek chyba.
To.
Albo poniedziałek.
No dobra.
A tu co dostałeś?
To?
Powiedz głośno, co dostałeś.
Masaż. Dziękuję.
Dziękuję, powiedział. Szybka teleportacja i jesteśmy kolejnego dnia. Ja, słuchajcie, walentynki od 7 lat spędzam z Moniką. 7 lat temu pierwszy raz pojechałyśmy razem do Warszawy, bo miałyśmy tego dnia występy w przedszkolu. Zorganizowałyśmy Dzień Babci, Dzień Dziadka i to był pierwszy raz, gdzie skończyłyśmy pracę już po godzinie 14. My wtedy zaczynałyśmy naszą przygodę z Akademią i Byłyśmy tak naprawdę tam same, więc była to dla nas okazja, żeby razem gdzieś w końcu skoczyć. W kolejnym roku bodajże, to już był, w terminie walentynek był zjazd, bo studiowałyśmy wtedy też w Warszawie i znowu spędziłyśmy je razem. A już potem praktycznie co roku w terminie walentynek wypadała między innymi Budma czy inne targi, inne zobowiązania zawodowe mojego Rafała. I tak przywykłam, że walentynki to nie jest święto, które spędzam z mężem, a które spędzam z Moniką. Także no, nie mogłam jej wczoraj zostawić. Gdyby ona mnie zostawiła, też byłoby mi przykro, także spędziłyśmy ten wieczór razem. Poszłyśmy na kolację do naszego ulubionego, ukochanego, najwspanialszego Hot Spoon. Natomiast chciałam powiedzieć kilka słów o moim prezencie dla Rafała. Tak jak Wam wczoraj zresztą mogliście zobaczyć, zrobiłam sobie sesję zdjęciową. I teraz takich kilka słów organizacyjnych. Ja tą sesję zrobiłam u Andzi, tam gdzie mieliśmy sesję świąteczną. Tutaj gdzieś Wam, o tu podlinkuję film z tej sesji świątecznej, tak żebyście mogli zobaczyć, jak coś takiego wygląda. Oczywiście ta sesja świąteczna jest zupełnie czymś innym, no bo tam, wiecie, dzieci i tak dalej, to zupełnie wygląda inaczej. Ale generalnie miałam tą moją sesję teraz kobiecą robioną w tym samym miejscu. To jest naprawdę wspaniałe przeżycie. Sesja jest taka, wiecie, nie jakaś, jakby to powiedzieć, wyuzdana, tylko taka kobieca, zmysłowa, sensualna. Chociaż jestem przekonana, że jak będziecie chciały takie bardziej pikantne zdjęcia, to na pewno Andzia też podoła. Natomiast to, co dla mnie też jest fajne, to w ofercie takich mini sesji jest także pełna oprawa, czyli całe tło tego wszystkiego, czyli na przykład pełen full makijaż, który sprawia, że no, na tych zdjęciach wygląda się po prostu lepiej. Nie oszukujmy się, wyglądamy z makijażem lepiej. I wiecie, na pewno umalowałabym się w domu, ale nie zrobiłabym tego w taki sposób, jak zrobiła to... Boże, ale wstyd, zapomniałam. Nazwisko pamiętam, Budziarek, przepraszam bardzo, zapomniałam imienia. Nie wiem, oznaczę Wam też. Zresztą jak wejdziecie na profil do Andzi, to tam one mają współpracę, więc to wszystko jest pooznaczane. I generalnie naprawdę, jeżeli zastanawiacie się nad czymś takim, to ja bardzo serdecznie polecam. To jest naprawdę niesamowita, fajna przygoda, także dla Was. Nie tylko fajna forma prezentu, ale także dla kogoś, czyli w tym wypadku myślę o mężu, ale także dla mnie, bo naprawdę mogłam się poczuć tak fajnie. Po prostu przestałam być taką mamą w dresie, tylko poczułam się tak, wiecie, mega zmysłowo, mega kobieco i było to naprawdę fajne uczucie. Także słuchajcie, jeżeli następnym razem nie wiecie, co dać swojej drugiej połówce, czy to na walentynki, czy na urodziny, imieniny, zająca, świętego Mikołaja, cokolwiek, pomyślcie o sesji zdjęciowej. Naprawdę było fajnie.